Summer wind blowing, feeling alive. Sunshine in my eyes, we'll thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of
Hej, cześć, witajcie. Pewnie niektórzy nawet nie pamiętają, kim ja jestem. To przecież ja, Alessandra Lowanest. Tylko już nie w wersji rudej, tylko w wersji blondynki. Dziś zwykły trening na nowym koniu, o którym nie wiecie, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na odcineczek. Dobra, to jest ten konik. Nazywa się Bubblegum i będziemy go teraz siodłać. Dobra, zaczynamy teraz od czapraczka, bo ma owieczki o głowie, bo mu wcześniej założyłam. Zakładamy. Dobra, oczywiście w drugiej kolejności, tak jak zawsze, jest siodło. Dobra, jest. I konik osiodłany. Więc co? Ja zaraz do was wracam, bo teraz idę na halę. Więc za chwilę się widzimy. Z góry Was bardzo i to bardzo, bardzo przepraszam, że nie mogłam rozgrzewki nagrać, dlatego, bo ta rozgrzewka musiała być szybka, bo mnie mega pospieszali. Teraz czas na galop i skoki, bo się już rozgalopowałam wcześniej. Hopsa. No i tak ogólnie wyglądał mój trening. No, nie było szału. Nie wiem, czy dzisiaj pojeżdżę na echo, ale prędzej będę w terenie z nim niż na ujeżdżalni. A tam moje przyjaciółki psipsiły i w ogóle ze mną też trenowały.
Dobra, to już chyba na tyle z tego odcinka. No nie miałam tyle co nagrywać, bo jestem dosyć krótko teraz w stajni i długo nie nagrywałam, przepraszam za to. No i zostawcie coś po sobie, oczywiście lajka albo subika, będzie mi niezmiernie miło. No i mogę się już z wami żegnać. No to bajo!
Soft sands under feet, waves touch like a beat. Golden skies all around.